Recenzowanie takich urządzeń jak Huawei MateBook X Pro to przyjemność w niemal czystej postaci. Smutek pojawia się tylko w jednym momencie, kiedy testy dobiegają końca i trzeba się ze sprzętem rozstać. A nie jest to łatwe, gdyż człowiek szybko przyzwyczaja się do dobrego, a powiedzieć, że MateBook X Pro to dobry laptop, to nic nie powiedzieć. Ale nie uprzedzajmy faktów. Zacznijmy od jakości wykonania. Huawei MateBook X Pro prezentuje się po prostu wyśmienicie i nie ma w tym grama przesady. Minimalistyczna stylistyka i smukła budowa oraz przepiękny ekran o dużej powierzchni robią naprawdę doskonałe wrażenie. Aluminiowa obudowa jest solidna, mało podatna nawet na silny nacisk czy próby wyginania na boki. Huawei naprawdę przyłożył się do tego aspektu, czego efektem jest laptop, który śmiało można zabierać ze sobą bez obaw, że w trakcie podróży coś się z nim stanie. Prawdziwą gwiazdą jest jednak bezramkowy, dotykowy wyświetlacz. Podobnie jak w poprzedniej generacji MateBook X Pro, także tutaj zastosowano matrycę o proporcjach trzy na dwa, dzięki czemu mamy do dyspozycji większą przestrzeń roboczą w pionie. Przydaje się to zarówno w pracy na aplikacjach biurowych, jak i w trakcie przeglądania stron internetowych. Gwarantuję, że powrót do klasycznego laptopa z ekranem szesnaście na dziewięć będzie bardzo trudny. Nie tylko rozmiar jednak ma znaczenie, ale także jakość. Matryca o wysokiej rozdzielczości i głębokim kontraście generuje żywe i wiernie odwzorowane kolory. dziewięćdziesiąt osiem procent pokrycia palety S R G B. Jest to także jeden z jaśniejszych ekranów stosowanych w laptopach. Kolorymetr pokazał wartość aż pięćset dwadzieścia pięć kandeli, dzięki czemu można korzystać z notebooka nawet w bardzo mocno oświetlonym miejscu, bez obaw o odbijające się otoczenie. Odkąd sięgam pamięcią, Huawei dbał o wysoką jakość głośników i tym razem nie mogło być inaczej. System audio składający się z czterech głośników i wykorzystujący technologię Dolby Atmos sprawdza się doskonale. Dźwięk jest czysty, głośny, wyraźny, a brzmienie głębokie. Oglądanie filmów, słuchanie muzyki z ich wykorzystaniem jest na tyle przyjemne, że słuchawki stają się praktycznie zbędne, a nie jest to oczywiste w przypadku laptopów. Także pod kątem użytkowym laptop sprawdza się bez zarzutu. Klawiatura jest wygodna, podświetlana, touchpad duży i precyzyjny. Mamy też do dyspozycji dotykowy ekran. Jeśli chodzi o złącza, to możemy korzystać z pełnowymiarowego U S B trzy jeden, U S B typu C, złącza Thunderbolt trzy oraz gniazda słuchawkowego. Dyskusyjna jest jedynie użyteczność kamerki ukrytej w klawiaturze. Takie rozwiązanie z pewnością zwiększa prywatność użytkownika, ale oferuje niezbyt korzystny kadr w trakcie rozmowy. Bardzo dobrze sprawdza się za to czytnik linii papilarnych zintegrowany z przyciskiem zasilania. Działa błyskawicznie i praktycznie bezbłędnie. A co z wydajnością? Na pokładzie testowanego laptopa znalazł się procesor Intel Core i siedem, osiem gigabajtów ramu, grafika GeForce M X dwieście pięćdziesiąt i dysk S S D o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Takie podzespoły poradzą sobie z każdą biurową aplikacją. Pozwolą nawet na edycję zdjęć czy wideo. Renderowanie dwuminutowego filmiku w cztery K zajęło MateBookowi cztery minuty. Ba, nawet da się na tym sprzęcie pograć, co prawda w starsze tytuły na przykład BioShock Infinite, Dirt Rally czy Fortnite, ale jak na Ultrabooka to i tak jest nieźle. Co bardzo mnie ucieszyło, poprawie uległ czas pracy na baterii, który obecnie waha się między siedem a dziesięć godzin użytkowania, co jest wynikiem lepszym o ponad dwie i pół godziny od poprzedniej generacji i znacznie zwiększa mobilność laptopa.
Huawei Share One Hop to oprócz bardziej wytrzymałej baterii druga z nowości w testowanym laptopie. To szybki i wygodny sposób na połączenie smartfona Huawei z MateBookiem. Wystarczy przyłożyć telefon do laptopa, aby móc szybko przerzucać zdjęcia, filmy i pliki pomiędzy urządzeniami. Można także wyświetlić ekran smartfona na laptopie i na przykład odpisywać wygodnie na wiadomości czy sporządzać notatki. Opcja kopiuj wklej działa bezproblemowo. Ciekawą opcją jest także wykorzystanie smartfona jako skanera dokumentów. Wystarczy zrobić zdjęcie tekstu, przesłać je na laptopa i skorzystać z funkcji rozpoznawania tekstu. One Hop to całkiem przydatne rozwiązanie. Jego jedyną wadą jest to, że działa wyłącznie z telefonami producenta Huawei. Odświeżona wersja Huawei MateBook X Pro pozostaje jednym z najlepszych ultrabooków klasy premium dostępnych na rynku. Można go śmiało rekomendować każdemu, kto szuka sprzętu z najwyższej półki. Oferuje bowiem doskonały komfort pracy pod każdym względem. W zasadzie jego największym problemem jest jego poprzednik, który pozostaje świetnym laptopem, a nowa wersja, chociaż wprowadza nieco nowości, to jednak nie ma ich aż tak dużo, aby uzasadnić zakup nowego sprzętu. Jeśli natomiast będzie to pierwsze spotkanie z MateBookiem X, to gwarantuję, że każdy będzie zachwycony.